Bezpośrednim pomysłem na ten dany odcinek dała moja córka, która bardzo boi się wojny. I dzięki rozmowie z nią przypomniałam sobie, że ja w latach 90., w momencie zwłaszcza kiedy bombardowano Jugosławię, też się bałam wojny i w podobny sposób reagowałam. I to skłoniło mnie do zastanowienia się nad tym, czy to jest po prostu taki atawistyczny strach charakterystyczny dla tego terenu naszej Europy Wschodniej, czy rzeczywiście znowu żyjemy w czasach tektonicznych i dlatego te strachy są podobne.
Te strachy są podobne dzisiaj, myślę, kiedy ta wojna toczy się rzeczywiście u naszych bram, to znaczy rzeczywiście za naszą granicą toczą się działania wojenne. Przecież Polacy mieszkający blisko granicy ukraińskiej, nie wiem, w Horyńcu Zdroju widzieli na własne oczy spadające rakiety i eksplozje, tak? Więc to jest taka bardzo namacalna rzeczywistość. Poza tym, że oczywiście ona jest nam bliska przez to, że mamy do czynienia z uchodźcami wojennymi z Ukrainy. Natomiast czy tak rzeczywiście było w latach 90.?
100 milionów. Podcast o latach 90.